Witajcie. Przez pewien czas nie było nauk o Bogu i był mniejszy kontakt. To z tego powodu, że przez pewien czas miałem badanie robione, spotkania z lekarzami i różnie się czułem, ale jestem już z powrotem. Mam nadzieję, że tak zostanie. Na moim głównym koncie w końcu wyrzuciłem z siebie to, co tutaj nieraz mówiłem, że na razie nie powiem, na co choruję, na razie nie powiem, na co choruję. W końcu wyrzuciłem z siebie, że choruję na syndrom Reynauda. Jest to choroba nieuleczalna, choroba, która przysparza mi dużo cierpienia i dużo problemów. Dodatkowo mam jeszcze inne pośrednie choroby, między innymi problemy z oddychaniem, więc czekam na aparaturę ze szpitala, która będzie pomagać mi oddychać. Więc w moim życiu trochę się poprzewracało. I w związku z tym nie mieliśmy tych spotkań naszych, gdzie śpiewamy piosenki dla siebie, dla Boga i spotkań naszego Kościoła Oświetlamy Drogę, który jest Kościołem Boga. Mam nadzieję, że to zrozumiecie i że zrozumiecie w dalszym moim życiu, jeżeli będę choćby nawet był w depresji, czy źle się czuł, czy miał jakieś inne problemy, że zrozumiecie w dalszym nawet na przyszłość, że zmagam się z urokami tego życia, z urokami tego, co nas spotyka w życiu. Wiele jest takich osób, co się zmaga. Dlatego też leczeniem naszym jest nasza wspólna miłość. I to nie znaczy, że wyjdziemy z jakiejś choroby, czy nie wyjdziemy z jakiejś choroby, bo są osoby, co wychodzą z choroby nieuleczalnej. Mówimy wtedy o cudzie. Są osoby, które z uleczalnych chorób wychodzą, bo też nie zawsze, ale wychodzą i mówimy tu o leczeniu. Ale głównie chodzi o leczenie naszych dusz. A to wiąże się z naszą miłością między nami, bo czy wyjdziemy z tego, co nas spotyka, czy nie wyjdziemy, to tylko jeśli będziemy w pełni miłości między sobą, nie będzie to mieć najmniejszego znaczenia. Można powiedzieć, że teraz to, co mówię, to jak nauka. Chciałem bardziej was poinformować. I takie, to co powiedziałem, to możecie zobaczyć na przykład u osób, które odchodzą z tego świata, że często mówią: nie martw się tato, nie martw się mamo, odchodzę do Boga, jestem szczęśliwy, nie martwcie się, nie smućcie się. Odchodzę, ale z miłością do was, z miłością do Boga. Pamiętajcie, to jest najważniejsze. Są osoby, które możecie zauważyć, które właśnie tą miłość przedkładają tym, którzy nie potrafią zrozumieć. I to też jest normalne, że niektórzy nie potrafią zrozumieć, że miłość jest tą najważniejszą. Czy to w chorobie, czy to w jakichś problemach społecznych. Miłość jest lekiem. Bo choć lekarz, czy inaczej, bo choć Bóg, przechodząc przez różne osoby, przyniesie nam pomoc, To nie znaczy, że nieraz Bóg będzie chciał mieć nas przy sobie z jakiegoś powodu. Nie znamy ani czasu, ani godziny. Znamy tylko dziś i teraz. Nie znamy jutra. I pamiętajmy o tym. Dlatego miłujmy się wszyscy razem. Życzę zdrowia wszystkim ludziom na świecie, żeby chorób nie było, chociaż będą, ja wiem, że będą, ale życzę. Żeby głodu nie było, ja wiem, że będzie, ale życzę. Żeby wojen nie było, ja wiem, że będą, ale życzę. Bo przechodzimy przez wiele cierpień, które nieraz sami sobie robimy, żeby zrozumieć w końcu, że wystarczyło tylko wzajemnie się miłować. A wszystkie te cierpienia, głód, choroby, wojny po prostu by zniknęły od tak. Wystarczyła tylko miłość między ludźmi i miłość do Boga albo miłość w Bogu. Wystarczyło. Także dziękuję. Teraz już wiecie, jak będziecie pragnęli, to poinformuję Was o dalszym moim stanie zdrowia, ale myślmy o tym, co jest, a co nas spotka. Jeśli żyjemy w miłości, nie ma znaczenia. A ja żyję w miłości do Was, do wszystkich ludzi i do Boga. Pozdrawiam serdecznie.